Robimy konkurs, bo mamy minutę czasu. Najpierw z prawej strony, bardzo proszę o aplauz. Wymyślcie sobie jakiś okrzyk, najlepiej taki. I robimy, a potem zrobimy, czy lewa strona, czy prawa głośniej. Dobra? Trzy, cztery, prawa strona. Teraz uwaga, lewa. Trzy, cztery, lewa. Jeszcze raz prawa. Dobra, lewa.
Ja myślę, że będzie łatwiej, jak wszyscy Państwo rozłożycie ogony, tak jak te pawie. Wtedy ten dźwięk idzie tak...
A teraz słuchajcie, robimy okrzyk na trzy okrzyki, takie jak ten paw przed chwilą pokazał. Trzy, cztery, wszyscy.
Przy rozłożonym ogonie ten dźwięk jest głębszy taki.
Przy... Dużo lepiej szło przy rozłożonym.
Spróbujcie.
<laughs> Jeszcze raz, uwaga, czy jest długo jeszcze montujecie? Bo my się w pawie zamieniamy powoli. Uwaga, trzy, cztery. Ja nie słyszę, bo ja tak krzyczę, że ja nie słyszę, czy oni krzyczą, no.
Spróbuj bez mikrofonu. Trzy, cztery.
Czarek, wygrałeś. <laughs> Czarek tak krzyczy, że nie wiem, zamienił się w pawia.
Dostanę nagrodę?
Gotowi jesteśmy. Słuchajcie, dziewiąty wokalista w kategorii dziecięcej. Rafał Bladowski ma czternaście lat, pochodzi z Gdańska. Rafał, dla ciebie pawie przyleciały. Ty tego nie widzisz, ale ci mówię, że uważaj, bo po prawej stronie masz pawia. No, mówimy dalej.
Rafał pochodzi z Gdańska, tak? To już powiedzieliśmy.
Tak, powiedziałam.
Od dwóch lat śpiewa w chórze kościelnym Schola przy parafii Zmartwychwstania Pańskiego w Gdańsku. Bierze udział we wspaniałych koncertach z udziałem znanych artystów operowych. Od ośmiu lat gra na klawiszach. Ostatnio uczy się grać na gitarze.
Do festiwalu Zaczarowanej Piosenki zgłosił się, bo chce zdobyć nowe doświadczenia i rozwijać swój talent, ale nie tylko. Otóż Rafał ma niecodzienne hobby, przeprowadza i kolekcjonuje wywiady ze znanymi osobistościami. Także jurorzy, nie wiem, czy wyście już poznali Rafała, bo ze mną przeprowadził już pięć wywiadów. I przygotujcie się na bardzo trudne pytania od młodego dziennikarza potem.
Rafał napisał w swoim zgłoszeniu: Ponieważ nie widzę, muzyka jest dla mnie wszystkim. Z dyktafonem nie rozstaję się nawet na chwilę. Teraz nauczyłem się odkładać go, kiedy idę spać. Nagrywam wszelkiego rodzaju dźwięki i odgłosy. W wolnych chwilach gram i śpiewam. Kocham to, co robię. Przed Państwem Rafał Bladowski.
Rafał Bladowski.
Piosenka Andrzeja Sikorowskiego, ale to już było. Jak Państwo znają, mogą mi Państwo pomóc. Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zawitał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu.
Czasem podróż najlepszy zad, częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Śpiewał Rafał Bladowski. Rafałku, proszę, tu masz ptaszka. Czekaj, bo czapeczka nam spadła. Poczekaj, poczekaj. Mhm. Czekaj, bo tutaj czapeczka jeszcze jest. Proszę wziąć Rafałka. Wy demontujecie to, tak? Zdejmujecie. Dziękujemy Rafałowi. Pawiowi też dziękujemy, ale piękny, popatrz się. Dobrze, że one nie są takie drapieżniki, że się na nas nie rzucają. Nie prowokuj go dobrze. O jak patrz!
Rafał już po występie. Rafał, do góry. I jak? Co?
Czym?
No, z występem?
Już zobaczymy.
Mhm.
Czy się dostanę, czy nie zobaczymy.
No, zobaczymy.
Pokaż tego.
O. To powiedz, co to jest. Ptaszek. Pa.
Niech jest tam.
Ten mikrofon? W razie czego? Ptaszka schowana. Mama schowa do, do tego.
Jeśli